A jest Polski Hogwart nowy, czy to kurwa yy, scam jakiś? Czy jest naprawdę? Jest chyba? O kurwa! Oglądamy polskiego Hogwarta? Te, ja bym obejrzał. No jest? A jest Karo? Halo Karo? Małpa Karo podłoga Olyna? Małpa Karo podłoga... O jest! Siedzi! A nie, nie siedzi, nie ma jej. Chyba. Ale to obejrzymy sobie, obejrzymy sobie. Oglądamy polskiego Hogwarta. Uwaga! Odcinek pod tytułem Niezłe szponty. Niezłe szponty. Lecimy, kurwa.
Czekajcie, jak to odebraliście?
Oho, retrospekcja! Jest retrospekcja, powtarzam. Jest retrospekcja.
Czekajcie, jak to odebraliście? Przecież ja, ja nie mogłam się do was dodzwonić. Ty, komu mogło zależeć na tym, żebyśmy nie uratowali Bediego?
No. D J Amadi.
Czyli musimy przyczynić się do tego, żeby Bedoes jednak został uwolniony.
Zanim pomożemy Bediemu, pomóżmy Łukaszkowi.
Jest to retrospekcja.
Abadakadabra.
Zabicie zwierzaka.
Pierwsza śmierć łysego.
Ponoć jest jakiś tam mak ognia czy coś.
Weź to do ręki.
A więc nadszedł czas.
To jest jakby, tak jakbyśmy byli w książce. To jest tajemnicza peleryna.
Okej.
Różdżka śmierci!
To jest kamień maga, kamień maga
Co to jest?
Kamień maga,
to jest.
A, zwierzaczku!
okej.
Czy insygnia śmierci?
Ale zwierzak super wygląda w ogóle.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy to, moi drodzy.
Jebać cię kurwo drugi mamon.
Dobra.
Mm, ale mamon y, nie jeździ na wózku. Ma nogi.
Koniec tych pierdół i lecimy teraz do...
Nie, nie, tylko poczekaj.
Interesujące.
O kurwa, to jakiś nowy dźwięk? Dobra, to sorry. Mega luzik alerty pogodowe, jest mega, jest sztama między nami. Mega luz. Ty też masz nogi? No dobra, ja mam nogi, ale są mniej sprawne na pewno od nóg mamona. Więc y, to jest y, na, to na pewno. Błagam cię, muszę wiedzieć, skąd masz koszulkę. Drop dead.
Drodzy.
Dobra, oglądamy.
Dobra, koniec tych pierdół i
Ej, kurwa, jakoś ładnie wygląda. Ej, szczerze, mam wrażenie, że... Nie wiem, może to wina jakości? Ale mam wrażenie, że jest lepsza jakość. Że to ładnie wygląda. Ale to może po prostu randomowe odczucie jakieś.
lecimy teraz do...
Nie, poc- nie, tylko poczekaj. Jest!
Interesujące.
Oświetlenie ładniejsze? No właśnie. Jest kurwa nowy fryz. Zastosowany nowy fryz. Tak zwany fryz spięty. Uwaga, jak robię swoją fryzurę, tą, która jest tutaj. Patrzcie, robię tak. Tu wyciągam. O, wyciągam. Tu robię tak, robię tak. I robię tak. I kurwa... Yy, tak jest zrobione. <laughs> Tak wygląda robienie kurwa tej fryzury. Dzięki za ten tutorial. Jasne.
Jasne, jasne.
O!
Pokażę ci to na chwilę, ale nie możesz się o tym nikomu powiedzieć.
No tylko zwierzak będzie wiedział, bo słyszy, co gadamy.
O kurwa. Karo napisała.
Ej, do mnie Karo pisała na Instagramie, głosowałem w Antoszach na Polski Hogwart, to odpisałem.
Aha. Aha. No i kurwa. Co to ma kurwa być?
Ej, czemu tam kurwa jakiś gościu siedzi? <laughs> Co ten dziadu kurwa tam sras? Co jest?
Ale ogólnie to, że jestem postacią, która wyeliminowała B D S-a z polskiego Hogwartu, to Sigma dla mnie.
O kurwa.
Kurde, takiego potężnego gajowego wy, wy, z polskiego Hogwartu wyeliminować. Myślę, że totalny Sigma dla mnie.
No w ogóle.
I jeszcze zakłócić połączenie K O do Montiego. Ja to kurde jestem jednak Sigma.
No fucking kurwa way. Nie ma kurwa drogi, nie ma kurwa drogi.
Ale plot twist! D J Amadi zmienił się w Karo i powiedział, żeby nie ratować B D S-a.
Amadi dziwasz! To Amadi na pewno!
D J Amadi. A, no i teraz wszystko jasne, dobra.
Za mną!
Na razie trzymaj się, miłego powrotu.
Mati ma włosy, no ma, ma.
Pamiętaj nas, cześć.
Co?
Pa!
Co?
Co?
Gówno kurwa.
Dobre, zabawne.
Pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę. Po drodze do zaka... Zakalażnego, kurwa? Zakalażnego Łukaszkowi wzięło się na wyznania odnośnie zajebania kumpla? Co? Łukaszkowi wzięło się na wyznania odnośnie zajebania kumpla? Zakazan... O kurwa, what? Zakazalanego? Pozdro? Jaką pompę mam w ogóle, że go zajebałem? <laughs> Jaka człowieku ten, jaka beka. Nie. To... A, było tak w sumie, kurwa, co ja będę. <laughs> Zajebałem kumpla, ale jaja. <laughs> Ja pierdolę.
Wszystko jak krew w piach. Człowiek by chciał po prostu być zwykłym studentem Hogwartu i w Slytherinie mieć przygody, a takie rzeczy się dzieją.
O, cześć zwierzak, weź.
Ten zawsze musi się kurwa pojawić, dołożyć swoje kurwa pięć groszy zajebane. Kurwa!
Kurwa, właśnie mówiłem jak chujowo, że ja stary w ogóle ciebie zabiłem. Bo mi się wydaje, że to jest A I, że ja tam powiedziałem Avada Kedavra. Nie, nie pierdol. No nie pier... Nie... Kurwa, jeszcze jest człowieku syrena, nie pierdol, że ja go zabiłem drugi raz. Nie gadaj nawet.
Aaaa, ginę, kur...
Ja pierdolę. Double kill! Double kill! W poprzednim i w tym! Pał, pał, pał! Pał, pał, pał! Yeah! Yeah! Zabiłem zwierzaka, kurwa, jak zajebiście!
<laughs> Pierdolę, nie!
Ja pierdolę, let's go!
Kurwa, no co? Przeżyć dwadzieścia cztery K to nie jest takie kurwa psiu, szczerze mówiąc.
Esza shita, esza shita. Kurwa, ludzie.
Ja pierdolę, mamy to! Haha! Je, je, je! Oni przechodzą po jego zwłokach, kurwa mać. Yeah. Co Bloody powie?
Czyli generalnie, oficjalnie, śmierć w polskim Hogwarcie. Fabularnie zwierzak umarł. Akrakadabra. Sratatata. Łubu-dubu.
Oho!
O kurwa!
Ło!
Stare, dobre zaklęcie wskrzeszające.
Wow!
No i zwierzak ożył. Legendarne
Wow!
wskrzeszenie.
Co jest, co to się kurwa dzieje w tym? Przecież ja, zgi- ja, ja zginąłem w I R L.
Ale zajebiste. Zwierzak zmartwychwstał po raz drugi. Niesamowite kino. W międzyczasie rozpoczęły się poszukiwania Szponta Amadiego w zaka... zakalazanym lesie. Zakalazanym lesie.
Dziwne, podejrzane.
Dziwne. Dziwne, yy, bardzo dziwne.
Coś tutaj kurwa jest za cicho.
Oho.
Coś za cicho.
Oho. Za cicho?
Nie ma tu żadnego pupkillera? Kurwa. O!
Ja pierdolę.
Słyszałem to!
Nawet teraz, nie? Nawet teraz.
To co sugerujesz, że ja się zesrałem, kurwa? Trochę szacunku do mnie. Ja to bym głośniejszego pierda zakupił.
Co ja mam, kurwa, <laughs> co ja mam ten? Co, co ja mam powiedzieć, no?
Czemu jest tak dziwnie pusto, kurwa, no? Oj, oj, oj.
No i fajnie, szybka gadka o sraniu. Szanuję to.
To jest zły omen. To jest kurwa zły omen. O kurwa! Czemu lampi się na mnie jakiś kurwa chuj, nie? Łop srany.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, Domino, Mokry Suar Stokłosa.
Siema! O, cześć ziomeczku ze Slytherina, witam, witam serdecznie.
Ja pierdolę, no way.
Dobra, czekaj. Kurwa, rozkminka, ty. Ja mam intrusive thought, ja na przykład nieraz jadę samochodem, no i widzę taki przystanek pełen ludzi, tak myślę, a jakbyś tak wpierdolić, tak trzydzieści kili, kurwa, na hita zjebać. Ale wiesz, to jest tylko intrusive thought, ja tylko tak sobie myślę, no nie? No i tyle.
Oj! Czemu kurwa?
Ej, ciekawe, czy są jeszcze jakieś inne spele. Bo jeden tu już biega, <laughs> kurwa.
Ja pierdolę. Po krótkiej chwili dalszego sprawdzania lasu znalazł się i szpont.
Nie mam zamiaru się kłócić, tylko zatracić w tym co najlepsze, czy jak tam.
To Amadi był, na sto procent był to Amadi.
Jaki kurwa niziołek. Ej dobra, ja naprawdę jestem jakimś olbrzymem, zobacz! Zobacz! Jaki ja jestem ogromny, a jaki on jest mały. To jest niemożliwe.
D J Amadi, kurwa, jak trup wygląda w ogóle. Kurwa, więcej zmarszczek niż na czole, kurwa, ma.
A ja jestem dobrą postacią, mówię wam, ja jestem D J Amadi, jestem dobrym czarodziejem, trzymam się z dala od Azkabanu.
Hagrid, w chuj.
Nie ma chuja, że to nie był Amadi.
Jebany Voldemort.
Czemu Voldemort? Ja jestem dobrą postacią, mówię wam. Jeżeli uważacie, że jestem mordercą, to wy chyba mnie nie znacie.
Mega, mega, kurwa, mi się to jara. Mega mnie to jara, nie?
<laughs> I on D J Amadeusz?
Wow, Łukaszek!
O kurwa!
O kurwa.
Dobra, dobra, spokojnie.
Ty! Shit? Poczekaj, poczekaj.
O co chodzi? Czy on jest jakimś podwójnym kurwa two-face'em jebanym? Czyli pier... Yy, zdradliwą kurwą? Chyba że to jest brat bliźniak.
To ogólnie jest polski Hogwart, to wszystko jest możliwe.
Musimy teraz coś wykminić razem, przyjacielu. Zróbmy może tak, że po prostu... E... Kto to? Kto tam jest? Co to za kurwa?
A kto ty jesteś? Jaki chuj pierdolony.
No, typowe, typowe. Generalnie ten, wszystko widziałam.
Jest luz.
Idealnie ustawiliście się w kadr, więc fajnie.
Jest w porządku.
Moim zdaniem powinniśmy pozbyć się jednego z Amadich.
Ja pierdolę.
Wyjdziemy jeszcze z tej sytuacji gładko.
Może wyliczanka jakaś? Enedue czy coś tego typu z dzieciństwa?
Mam tę moc! Mam tę moc!
Ja pierdolę.
No to dajesz, Mati, dajesz.
Mega mnie to jara. Gówno, kakulec, kupcia, gówienko, yy,
Ja pierdolę. Jaki on jest głupi. Kurwa, to jest niesamowite.
kakulec ostry, yy, kaka ostra w chuj, no gówno, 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 gówno. Who's your daddy, skurwysynie?
Ja mam pytanie, więc żadną ze sobą się nie wypowiadałem!
Aja, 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 aja.
To nie jest zagadka.
<laughs> Ale jestem stary już, kurwa, mi się w oczach pierdoli, nie? I czas reakcji, kurwa, lat czterdzieści, nie?
Ja pierdolę.
W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale nie mam różdżki, tylko z palca, kurwa, strzelam. Jakkolwiek to brzmi.
Aha, zajebał go.
What the shit?
Ja jestem kurwa geniuszem zbrodni, chłopie.
Fajnie, fajnie. Elegancko. Ej, Karo! Karo! Prośba do ciebie. Pożycz mi ten taki twój wisiorek, co masz, co cofasz czas. Bym se cofnął jeszcze dwadzieścia cztery do początku dzisiejszego dnia i...
Niestety opuściliśmy zmieniać czasu. Nie możemy już cofać.
Bez kitu Multi go rozwalił. No to nie, no to jesteśmy cook, cook. Jesteśmy ugotowani. Jesteśmy, ugotowani.
Jesteśmy cook.
Sytuacja jest następująca. Musimy ukryć dowody zbrodni oraz znaleźć ofiarę, którą wrobimy w to zabójstwo. Tak zwanego kozła ofiarnego.
Kozioł ofiarny.
Pomysły?
No, e, hejter zwierzak, tylko pluje jadem. Jejku, jejku. Wypierdzie go z tego polskiego Hogwartu, przecież tego się kurwa nie da oglądać. No jak to tak?
Rel.
Za fraki, skurwysyny małe, dawaj.
Za fraki, za fraki, za fraki gnoja!
Mamie, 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 mamie. Ty kurwa mała.
Matti Pedigrus Kruter. Proszę mnie kurwa tutaj nie mieszać w takie rzeczy. Co to ma być, co tu się dzieje? Ja nic nie wiem!
No, ciekawe. Ciekawe, że on nic nie wie. Ale mam wrażenie, że ten odcinek krótki. Ile od, yy, miał poprzedni odcinek? Chyba że tak szybko, kurwa, przeleciało. Nie, no trochę dłuższy był tylko. O pięć minut. Ale pięć minut w tym przypadku to dużo. Ale scena po napisach? Pewnie tak. Oho.
Koniec.
<clears throat> Litwo, ojczyzno moja, ty się tak zdrowie, tak. Yy, yy, tylko co cię stracił? No kurwa, ile ty ceni, ile cię... No, wiecie jak jest. Pamiętam coś tam, nie, z tej inwokacji. Jak będę szukał roboty, to wkleję w C V chyba.
Ja pierdolę, niesamowite. Niesamowite. Łapa w dół. Kurwa, łapa w górę, w górę, jakie w dół? W górę. Tu jest link i teraz proszę se wbić i proszę dać łapa w górę, w górę, w górę. Tu jest łapa w górę. O, tu, tak ma być, tak ma być. Karo, łapa w górę było powiedziane, łapa w górę, tak? Leciutkie y, tutaj mm, przejęzyczenie. Leciutkie przejęzyczenie, oczywiście łapka w górę, obejrzany odcinek, będziesz po... <laughs> Nie! Proszę cię, Karo, kurwa, nie! Proszę cię! Proszę cię, nie mogę być zwierzakiem drugim, kurwa, proszę. Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Dobra, a kiedy ty będziesz miała sklep w końcu swój? Bo ja chcę kupić coś. Bo ty mi zabrałaś sklep, jak ja chciałem w ogóle ten kupić tam. I wchodzę na następny dzień i było, że zmieniamy sklep. No i co teraz?